Dobra, jesteśmy. <clears throat> Temat numer 2. Tutaj ten przerywacz jest na swoim miejscu. Jednak dobrze, że tą dupkę wymieniłem tutaj. Jednak Subaru ma swoje, tutaj swoją kostkę. Od Toyoty podobno, ale tam jest to. Nie chce mi się wyciągać. A nie, dobra, chyba pójdzie. Dobra, już nie wyciągamy. Już zapiąłem, to już nie ma co kombinować. No, można przełożyć i teraz chwila prawdy. Czy są kompatybilne przerywacze Toyota Subaru? Dobra, przeciągamy.
Bluetooth device is ready.
Ok, i teraz kierunki. No i chodzi. Chodzi wszystko ładnie. Idziemy tur zrobić. No i dobra, temat załatwiony. 5 dych i po sprawie w oryginale wszystko ten wraca na swoje miejsce, co najważniejsze. A słuchajcie, cyka ładnie. Bo ten kurczę, wszystko ok, ale jednak taśma na nic się zdała, bo to jednak wibracje. No i miałem tak fajnie ułożone, że na szczęście mi tutaj pod pedał nie wpadł, ale no wisiał, więc środek taki zastępczy. Dobra, to mamy kolejną rzecz w oryginale załatwioną. I to wszystko. Dokręcam zaraz na miejsce. Tu mam śrubę schowaną, oryginalną. I po zabawie.